Cześć, z tej strony Damian ze Skating School. Dziś nauczymy się, pokażę Wam, jak ja zalecam e, zawiązywać, zakładać e, rolki. Gdzieś tam z tym zazwyczaj są problemy e, i pokażę Wam mój sposób na to, aby rolki były dobrze, porządnie zapięte, bądź też zawiązane. Jak zauważyliście, ja jeżdżę najczęściej w rolkach hokejowych, więc tam filozofii większej nie ma, mam do wyboru tylko jedno, <laughs> jedną możliwość sznurówki. Wy w większości jeździcie w, takich, w takiego typu rolkach, to znaczy są i sznurowadła, jest pierwszy strap, czyli klamra, bądź też czasem występuje mocny rzep i u góry górna klamra, tak? I trzypunktowy system zapinania. E, tak więc pokażę Wam, jak ja proponuję go wiązać. Teraz, jeżeli jesteście w sklepie, to zazwyczaj jest coś takiego, ja zauważyłem to, jak macie, przywożę ja Wam na przykład nowe rolki i widzę, jak klient się do tego zabiera, to zazwyczaj te sznurówki nie są zawiązane, prawda? Pierwszy błąd, jaki robicie, to jest taki, że zakładacie je najpierw na nogi, potem próbujecie sznurować. Jakby to jest dużo trudniejsza sztuka. Weźcie je sobie do rąk i sobie zasznurujcie. Dopiero później wkładajcie na nogę, tak? Także ja tutaj mam jeszcze ostatnie szlufki. Dużo łatwiej jest mi teraz wpuścić sobie ten liner, liner, czyli to jest ta skarpeta, jak można ją tak nazwać, do środka i w ten sposób przewlec sobie te sznurówki. Widzicie, nawet, <laughs> nawet w ten sposób nie jest to najłatwiejsze zadanie, a co dopiero z nogą w tej rolce, nie? Dobra, mam zawiązane do ostatniej szlufki w tym wypadku. Eee, no i co? Moja rekomendacja jest taka. Te sznurówki, one są najważniejsze. Dlaczego? Ponieważ moja stopa bezpośrednio tutaj będzie przylegać do tej szyny, tak? Do podeszwy. W ten sposób. Także tutaj od pierwszej szlufki mocno zaciągajcie. One są bardzo ważne, te sznurówki. One może wydają się, że tutaj nic nie robią. Większość robią te klamry. One są mocne, ale te sznurówki trzeba mocno zawiązać. Mocno, bo ja zawsze chcę, żeby mieć kontrolę tutaj. Moja stopa musi dobrze przylegać do podeszwy, tak? Dzięki temu będę miał kontrolę nad tym, co się dzieje pod tym butem, tak? To jest pierwsza rzecz. Że pierwsza rzecz, mocno zawiązać sznurówki. Druga, klamra ta, często jest też rzep, też bardzo mocno zaciągamy. Ona zapobiega przesuwaniu się nogi w bucie, przód, tył, tak? Bardzo fajnie tutaj zapobiega ta, ten rzep, bądź też klamra. Teraz pokażę Wam, bo tutaj zazwyczaj jest problem z tym, jak zapinać sobie tą klamrę, jak ją luzować w ten sposób.
Czasem jeżeli coś pije, to poprawcie sobie ułożenie tego linera. Tutaj bardzo często, tak. Ewentualnie tutaj w środku może się gdzieś tam podwinął. Jeżeli po założeniu tych rolek dalej pije, to znaczy, że po prostu to są rolki nie dla Was i musicie zmienić model na jakiś inny. Ale okej. Zawiązałem sobie mocno sznurówki. Moja stopa już czuje, że tutaj naprawdę fajnie przylega do podeszwy, tak? Do dołu. Kolejna rzecz. Tutaj większość rolek ma już coś takiego, że jeżeli nie ma rzepa, rzep bardzo mocno po prostu zaciągam. Jeżeli nie ma rzepa, to ma taką mikroregulację, czyli dociągam sobie w ten sposób e, tą klamrę. Ona naprawdę dosyć mocno musi tutaj przylegać. Dociska, tak jak mówiłem, zapobiega przesuwaniu się tej nogi lewo, przód, tył, tak? W ten sposób mocno ją sobie dociskam. Oczywiście już <laughs> nie w ten sposób, że Wam noga od razu ścierpła, tak? E, mocno, ale bez przesady, nie w taki sposób, abyście czuli ból i, i dyskomfort. E, Często jest problem z tym, jak się luzuje tą klamrę. Różne są sposoby. Akurat w tych rolkach jest za, za, e, stosowany taki system, że tutaj jest taki przycisk. Jeżeli się go mocno wciśnie, to cała klamra puszcza, tak? W ten sposób. Także uwaga, wrócimy sobie jeszcze raz. Zaciągnę sobie tutaj naprawdę mocno. O! I zobaczcie, w ten sposób mam już tak dobrze tutaj złapane sznurówkami i tą klamrą, że w zasadzie mógłbym nawet teraz pojechać na tych rolkach. One by mi nie spadły z nogi i miałbym jakąś kontrolę. Oczywiście ja już też jeżdżę, tak? Natomiast to jest bardzo ważne, żeby tutaj, przede wszystkim tutaj była porządna kontrola. Zwykle robicie na odwrót, że jakby skupiacie się na tej klamrze na górze, natomiast ona tutaj musi nam troszeczkę luzu zostawić. Zaraz Wam powiem dlaczego. I teraz ja sobie ją tutaj ściągam oczywiście mocno, ale zobaczcie, mam taką zasadę dwa palce. Jeżeli moje dwa palce sobie spokojnie tu wejdą pod język, to znaczy, że jest ok. Bo tutaj muszę mieć, zobaczcie, anatomiczny luz, żeby móc ugiąć kolano i moje kolano teraz wystaje poza palce w ten sposób. Czasem tak mocno macie to tutaj spięte, w ten sposób, tak mocno, a tu luźne, że zupełnie się inaczej jeździ na rolce. Ta rolka już nie, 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 nie jest taka, jak powinna być. Ta klamra ma zostawić troszkę luzu, anatomiczny luz na to, żeby nasza noga mogła w ten sposób sobie pracować tutaj. Widzicie? Naciskam na język tutaj kością piszczelową. Natomiast tutaj tu musi być mocno, naprawdę mocno, konkretnie zawiązane, spięte, żeby noga miała kontrolę, tak? Ok, w takim razie spróbuję teraz e, zawiązać, założyć sobie drugą rolkę, ok? Ok, założyłem. Zrobimy sobie test drive.
I zobaczcie, to jest bardzo ważne, żeby moje kolano swobodnie mogło się tutaj przemieścić przed moje palce. Tu muszę mieć odpowiedni luz. Gdybym tu miał mocno złapane, to, to by mnie blokowało, tak? Pchałoby mi bardziej rolkę w przód, bardziej bym sobie tutaj pchał w ten sposób. Zobaczcie, o to chodzi, żeby kolano swobodnie mogło wyjść za to, za palce. I teraz tu zapinajcie bardzo mocno w ten sposób. Zobaczcie, zrobimy sobie test. Odepnę teraz tą klamrę, jedną i drugą. One już teraz nie trzymią, ale spróbujmy. O, zobaczcie, nie mam tej klamry. I tak, czuję się mniej stabilnie, ale bez problemu jestem w stanie dalej jeździć na tych rolkach, tak? Oczywiście już jest na poziomie zaawansowanym, ale możecie też to na pewno wyczuć. Spróbujcie sobie, jeżeli mocno tutaj zawiążecie i zepniecie pierwszą klamrą rzepem, to tak naprawdę już możecie wstać na tych rolkach i czuć, że macie tutaj kontrolę, tak? Później sobie można spiąć tutaj ostatnią klamrę i w ten sposób przygotowany sprzęt jest gotowy do użycia.